Dzień dobry. Jak widzicie, dzisiaj jest zimno. I właśnie dlatego dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zabezpieczyć basen na zimę, żeby wiosną nie było problemów i niepotrzebnych kosztów. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie basenu, to jedna rzecz jest kluczowa. Basen poliestrowy i basen betonowy to nie jest to samo. W basenie poliestrowym nie spuszcza się wody do zera. Woda musi zostać w nietce, bo stabilizuje konstrukcję. Obniża się ją tylko poniżej skimmerów i dysz, a cała instalacja musi być opróżniona z wody, bo lód zawsze wygrywa z rurą. W basenie betonowym zasada mrozu jest taka sama. Też nie zostawia się wody w instalacji, bo kończy się to pęknięciami i drogimi naprawami. Różnica jest w konstrukcji, a nie w fizyce. W obu przypadkach bardzo ważna jest chemia na zimę. Jeżeli woda nie jest zabezpieczona, na wiosnę masz zieloną wodę i agresywne czyszczenie, które niszczy powierzchnię basenu. Zimowanie to nie jest przykrycie basenu i zapomnienie. To jest ochrona instalacji, konstrukcji i pieniędzy. A jeśli nie wiesz, jaki masz basen albo jak go poprawnie zabezpieczyć, lepiej zapytać i zrobić to raz dobrze, niż poprawiać po zimie. Zapraszam do subskrypcji kanału Basen Bez Tajemnic. Jeżeli macie Państwo pytania, piszcie je w komentarzach. Zawsze staram się odpowiadać i pomagać w praktycznych sprawach.